Coś się bawią, jakąś zabawę sobie wymyślili, nie wiem jaką. Jesteśmy w Santa Coloma de Queralt. Santa Coloma de Queralt. Na rynku kawka już była, cappuccino, café con leche i tres orange juice. A ci się bawią dobrze. Byli już w parkingu podziemnym, który gdzieś tam jest. A tutaj taki mały plac, gdzie oni są. Tam się bawią. Oni sobie znaleźli już zabawę. Gdzie oni, nie widać ich teraz, bo są w cieniu. O. Wymyślili coś, zabawę sobie jakąś. Nawet się dobrze bawią chyba. Coś zamykają oczka, coś tam robią. Nie wiem co. Dobra. Tyle.